Każda babcia była małą dziewczynką.
Każdy dziadek biegał kiedyś za piłką. Chodzili do szkoły, potem dorastali, mieli piękne marzenia, ciężko pracowali.
Wychowali swoje dzieci, a czas leci, leci, leci.
Dzisiaj na pociechę mają wnuki, które ich kochają. Jestem sobie mała wnuczka. Moja babcia jest wspaniała. Ma tuzinów pięknych bajek, których słucha się wspaniale.
Gry, zabawy, wyliczanki, różne wiersze, zgadywanki. Umie z klocków stawiać wieże, dobrze gra na komputerze.
Zawsze zgrabnie piłkę łapie, aż się na nią gapią gapię. Zimą bierze mnie na narty, kocham babcię, to nie żarty.
O krasnoludkach opowiem, kiedy ba- babcia była malutka.
Miała krótką sukienkę w czerwone kropki, nosiła pończoszki, a nie rajstopki. Po drzewach łaziła, tak jak ty umiesz, bawiła się w klasy, a nie w gumę.
Skakała przez skakankę sto razy, dwieście, trzysta. Pływała tak jak ryba, bo woda wtedy była czysta. Jeździła na rowerze, który nazywał się Danka. A w zimie szalała na sankach.
A jak przede wszystkim, jak babcia była mała, to się bez przerwy śmiała. I jeszcze daj wam słowo, miała buzię gładką i różową.
To ci opowie o dawnych latach, tych lat naoczny świadek. Jak kraj nasz rośnie, jak ludzie rosną, Opowie ci twój dziadek.
Otworzy serce, kieszeń otworzy, podsunie czekoladę, z twoich sukcesów zawsze się ucieszy. No kto? Wiadomo, dziadek.
A jak coś napsocisz, a jak coś naknocisz, a jak spytać o radę, kto za uszy wyciągnie z biedy? Wiadomo, zawsze dziadek.
Jeśli byłbym marynarzem, to bym babcię mógł w prezencie zabrać w rejs na koniec świata na moim okręcie.
Ale jestem przedszkolakiem, no i nie mam dziś niestety statku, łódki czy okrętu, nie mam też rakiety.
Za to mam pudełko kredek, zaraz serce narysuję i laurkę mojej babci i dziadkowi w niej święta podaruję.
Kto naklei plaster, gdy nie patrzy mama, kto zręcznie zaszyje dziurę na kolanach. Kiedy tata w pracy, kto na ryby zabierze, kto cierpliwie nauczy jazdy na rowerze.
To opowie bajki, których nikt nie pamięta i do snu utuli zmęczone mucęta.
Tylko babcia i dziadek. I za to w tej chwili na olbrzymiego całusa od nas zasłużyli.
Niechaj dziadzio z babciunią tak nam długo żyją, póki komar i mucha morza nie wypiją.
A ty, mucho, ty komarze, wodę pijcie powoli, aż się dziadzio i babcia nażyją do woli.